Polska się zatrzymuje w rozwoju.
A z nami, szanowni państwo, w studiu jest już Marek Zuber, ekonomista, wykładowca Akademii W S B. Dzień dobry, panie Marku.
Dzień dobry.
Porozmawiamy sobie dzisiaj o rynku emerytalnym. Panie Marku, jak to jest? Wpisuję w wyszukiwarkę Google'a frazę podniesienie wieku emerytalnego i mam tak, wyskakuje mi między innymi pan z cytatem: trzeba zwiększyć wiek emerytalny w Polsce, zatem dlaczego należy go zwiększyć pana zdaniem?
No właśnie, to jest, ja oczywiście absolutnie nie odżegnuję się od tego cytatu, to, to są moje słowa, zresztą powtarzane od momentu, kiedy został on obniżony. Natomiast jest pytanie tylko, jak to zrobić, bo mi bardziej nawet nie chodziło o to, żeby tak jak zrobiono to za poprzedniej koalicji P O P S L, czyli w zasadzie bez żadnych konsultacji z dnia na dzień, po prostu ten wiek emerytalny podwyższono. I pewnie też był to jeden z elementów, przez które potem przez osiem lat kto inny w Polsce rządził. Zresztą ten ktoś, jak wiemy, czyli Prawo i Sprawiedliwość obniżyło wiek emerytalny. Tylko chodziło mi o to, żeby no albo jeżeli ma to być odgórna decyzja, była to decyzja wypracowana z narodem, tak to określę, albo żeby doprowadzić do tego, żeby faktycznie wiek emerytalny poszedł w górę, niekoniecznie formalnie go zwiększając, czyli wprowadzić takie zachęty, żeby ludzie po prostu w wieku tych kobiety sześćdziesięciu, mężczyźni sześćdziesięciu pięciu lat na emeryturę nie przechodzili. Ale zadał pan, pan pytanie dlaczego? Bo to jest matematyka. To nie jest akurat w tym przypadku wolna wola społeczeństwa, jeżeli można tak powiedzieć. Znaczy, no jest to wolna wola, bo oczywiście głosujemy na tych, którzy coś mówią, także na ten temat. Ale tutaj sama deklaracja, jestem za, nie wiem, możliwą albo nie jestem za możliwą adopcją dzieci przez pary homoseksualne, to nie jest kwestia naszych przekonań, tylko to jest kwestia policzenia. Jeżeli w Polsce, a nie ma innych prognoz, będzie rosła grupa osób, które pobierają świadczenia emerytalne w stosunku do grupy osób, która będzie pracowała, i jeszcze raz to powtórzę, nie ma innych prognoz demograficznych, To znaczy, że będziemy mieli problem z wygenerowaniem środków na to, żeby te wypłacane w przyszłości emerytury, nie mówię o tych, które już dzisiaj są wypłacane, bo tutaj oczywiście no, ciężko będzie je zmniejszyć, delikatnie tak to określę, ale te, ci nowi emeryci, którzy w przyszłości będą otrzymywali emerytury, będą po prostu mieli te emerytury coraz niższe. Nawet zaryzykowałbym, że w pewnym momencie żenująco niskie, to znaczy takie, które już z całą pewnością nie wystarczą nawet na podstawowe potrzeby. I to jest ta matematyka. Suma tego, co wpływa do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych i suma tego, co z niego wypływa w postaci świadczeń. Już dzisiaj to się nie domyka, jak wiemy, więc musimy dopłacać do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych. Z budżetu są takie pieniądze dopłacane. Mało tego, Fundusz Ubezpieczeń Społecznych także pożycza te pieniądze w formie kredytów. No a będzie tylko gorzej. W związku z tym, panie redaktorze, musimy znaleźć finansowanie dla tych przyszłych wypłat. No jeżeli nie znajdziemy w Polsce metali ziem rzadkich albo potężnych złóż czegoś, co pozwoli nam generować te setki miliardów złotych, właściwie biliony złotych, jeżeli mówimy o perspektywie pięćdziesięciu czy siedemdziesięciu lat, no to jednym z rozwiązań jest doprowadzenie do tego, żeby z jednej strony więcej wpływało w postaci składek, a z drugiej strony, żeby krócej, przepraszam, te świadczenia były wypłacane. Jeżeli pan podniesie wiek emerytalny, jeszcze raz powtarzam, niekoniecznie ustawowo, ale doprowadzi pan do takiej sytuacji, w której Polacy dłużej pracują, no to z jednej strony dłużej wpłacają składki, czyli więcej tych pieniędzy do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych wpływa, a z drugiej strony no mamy coś takiego jak średni okres życia w Polsce, średni wiek umierania, jeżeli mogę tak powiedzieć, znaczy ten, ten przeciętny moment, kiedy mężczyzna, kobieta odchodzą. No i im dłużej pracujemy, tym ta różnica między tym średnim wiekiem umierania a zakończeniem przez nas pracy jest krótsza, co oznacza, że krócej pobieramy świadczenia. Czyli ta dziura Funduszu Ubezpieczeń Społecznych jest mniejsza. I o to mi chodziło w, w, w tym sformułowaniu. Natomiast jak to technicznie w Polsce przeprowadzić? No wszystko wskazuje na to, że na razie, w dającej się przewidzieć przyszłości, ten, kto zdecyduje się na odgórne podwyższenie wieku emerytalnego, straci naprawdę ładnych parę punktów procentowych w, w, w kolejnych wyborach. W związku z tym pewnie lepiej to robić w postaci różnego rodzaju zachęt, na przykład takich, że jeżeli pracujesz po osiągnięciu wieku emerytalnego, to do dwukrotnie te kolejne lata, trzykrotnie, nie wiem ile, wliczają ci się w wysokość emerytury.
Mhm.
No i wtedy pewnie spora część społeczeństwa dojdzie do, do wniosku, że lepiej jeszcze popracować parę lat, bo wysokość tej emerytury bardzo mocno wzrośnie.
No tak, panie Marku, no ale tak, rok temu Instytut Badań Pollster przeprowadził sondaż i zapytał Polaków, czy wiek emerytalny powinien być podniesiony, jeśli zagwarantuje to wyższe emerytury. sześćdziesiąt pięć procent respondentów odpowiedziało, że nie, że nie.
Że nie. No właśnie, no. Więc, więc no,
Więc właśnie jak to zrobić? No bo też to No przybrało ostatnio no tutaj skrzydła takie znamiona polityczne. Też to pytanie pojawiło się przecież w referendum, które przeprowadzał rząd Prawa i Sprawiedliwości.
No nie, no to jest, to jest paranoja.
Zdecydowana większość, no przecież dziewięćdziesiąt procent tych osób, które uczestniczyło w referendum, tam około czterdzieści procent, no stwierdziło, że zdecydowanie nie, że nie chcą podniesienia wieku emerytalnego.
Tak.
Więc no pytanie właśnie, czy to jest w ogóle <laughs> możliwe?
Wie pan, to ja jeszcze panu o jednej rzeczy,
Bo też jeszcze no, nadmieńmy, że no, z matematyką trudno jest dyskutować. Szanowni Państwo, ja też tylko przytoczę, według prognoz GUS-u do dwa tysiące sześćdziesiątego roku liczba ludności w Polsce będzie wynosiła niecałe trzydzieści jeden milionów, z czego trzydzieści dwa procent będą stanowić osoby w wieku sześćdziesiąt pięć lat i starsze, a obecnie stanowią około dwadzieścia procent, a już się wydaje, że no, my jesteśmy dość starym społeczeństwem.
to jeszcze inaczej możemy tak zobrazować to wszystko. dwadzieścia lat temu mieliśmy w Polsce gruszkę, jeżeli chodzi o y, y, społeczeństwo, jeżeli chodzi o y, ilość osób młodych, dojrzałych i tych, które już zakończyły aktywność zawodową.
Mm.
Gruszkę, czyli taki kształt, czyli bardzo dużo osób młodych i relatywnie niedużo osób y, po sześćdziesiątce, sześćdziesiąt pięć lat, wszystko jedno, jak do tego podejdziemy. Teraz nam się ta gruszka zaczyna wypłaszczać, czyli ten dół się zmniejsza, ta góra się zwiększa, natomiast za trzydzieści lat będziemy mieli odwróconą gruszkę, czyli będzie bardzo dużo osób w wieku powyżej sześćdziesięciu lat i relatywnie niedużo osób młodych. Mówimy o kwestiach demograficznych, jeśli nic się nie wydarzy. Co by się mogło wydarzyć? W sposób dramatyczny w najbliższe lata zwiększa się dzietność. No i wtedy oczywiście za dwadzieścia lat wchodzi nam bardzo dużo grupa osób młodych, hmm. więc to warto o tym powiedzieć. My mówimy o perspektywach, czy te wszystkie badania dotyczą perspektyw, jeśli nic się w tych trendach nie zmieni, nie zmienia się na razie, więc te wszystkie badania oczywiście są aktualne, musimy się tego trzymać. Stąd jednym z, z pomysłów na to, żeby no trochę ograniczyć ten negatywny wpływ, jest, dram, jest robienie wszystkiego, żeby w Polsce zwiększyła się dzietność. Ale też jest jeszcze drugi element. My mówimy oczywiście o tych, o liczbie osób w Polsce, biorąc pod uwagę tylko dzietność. Ale jeżeli ktoś podjąłby decyzję o z bardzo mocnym zwiększeniu liczby emigrantów w Polsce, którzy dostają polskie obywatelstwo w przyszłości, to może się okazać, że nas nie będzie trzydzieści jeden milionów, tylko czterdzieści pięć milionów. Jeszcze zakładam, że Polska będzie się rozwijać, będziemy coraz bogatszym krajem, więc będziemy ciekawym miejscem z punktu widzenia tej emigracji. No i jak będziemy mieli piętnaście milionów emigrantów z polskim obywatelstwem, no to ludność Polski nie będzie wynosiła trzydzieści jeden milionów, tylko czterdzieści sześć milionów, prawda? W, w tym okresie, o którym pan mówi. Pytanie znowu, czy jesteśmy na to gotowi? Czy chcemy mieć tyle emigrantów w Polsce, y, mieszkających tutaj na stałe, mających polskie obywatelstwo? To jest też pytanie, które musimy sobie zadać i na które musimy odpowiedzieć. Y, to jest zresztą kolejny problem. Jeżeli nie chcemy mieć tych emigrantów, Jeżeli niekoniecznie to muszą być osoby, które dostają polskie obywatelstwo albo pobyt stały, może to są osoby, które przyjeżdżają do Polski na rok po to, żeby pracować, tak jak dzisiaj się to dzieje w wielu fabrykach, choćby w przemyśle automotive, ale nie tylko. Jeśli nie chcielibyśmy iść w tym kierunku, to panie redaktorze, za cztery czy za pięć lat Polska ma bardzo poważne problemy ze wzrostem gospodarczym, a za dziesięć lat, za osiem lat, jak zaczyna na poważnie schodzić z rynku pracy ostatni wyż demograficzny, a ten ostatni też wyż demograficzny mieliśmy w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, to Polska się zatrzymuje w rozwoju. Więc proszę zobaczyć, to nie tylko jest kwestia emerytur, to jest także kwestia y, wzrostu polskiej gospodarki. I o ile w przypadku emerytur my jeszcze możemy y, mieć nadzieję, że jeżeli cud by się wydarzył i w najbliższych dwóch, trzech, czterech latach w sposób dramatyczny by wzrosła y, dzietność w Polsce, y, to w przypadku wzrostu gospodarczego my nie mamy innego wyjścia, jak zwrócenie się w kierunku emigrantów, jeżeli Polska nie ma się zatrzymać, bo dzietność, emigranci, te kolejne dwa elementy, które możemy jeszcze wykorzystać w kontekście wzrostu gospodarczego, czyli zasobów siły roboczej, to jest automatyzacja, robotyzacja, ale mamy za mało czasu, żeby tylko tym sprawę załatwić. I ostatni element to jest zwiększenie aktywności zawodowej i na pewno trzeba to robić, ale tu jest wielki problem, mamy sporą grupę osób, jakbyśmy porównali ilość osób pracujących, czyli poziom zatrudnienia w Niemczech, jeden z liderów europejskich, i w Polsce, to jeszcze około siedemset tysięcy osób powinno pracować, a nie pracuje. Bardzo ciężko jest te osoby zachęcić do pracy, ale też oczy-, oczywiście trzeba, trzeba w tym kierunku iść. Także jak pan widzi, to nie jest tylko kwestia emerytur, to jest także kwestia wzrostu gospodarczego w Polsce i, i, i kwestia wzrostu jest bardziej paląca, bo to się szybciej nam zablokuje, niż na poważnie się skomplikuje system emerytalny.
A jak długo jeszcze Pana zdaniem może wytrzymać polski budżet?
Znaczy to nie jest kwestia budżetu Polski, to jest kwestia budżetu...
Czy jest to w ogóle jakaś taka granica, że no w tym roku albo do tego roku no musimy ten wiek emerytalny podwyższyć?
Nie ma, no to jest... Nie, nie ma takiej granicy. Po prostu im dalej w las, tym więcej będzie trzeba z budżetu dopłacać. Ja właśnie jeszcze o jednej rzeczy chciałem wspomnieć. Pamięta pan taki moment z zarządów poprzedniej koalicji, kiedy usłyszeliśmy, że jest tak fantastycznie, że nie trzeba było do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych dopłacić sześciu miliardów złotych. Ja pamiętam te sześć miliardów doskonale. I taka informacja poszła w las, szczególnie w, w naród, szczególnie w, w tych mediach takich bardziej sprzyjających rządowi. To jest prawda. Po prostu zamiast pięćdziesiąt pięć miliardów złotych, z tego co pamiętam w tej chwili, wystarczyło dopłacić czterdzieści dziewięć miliardów. Hmm. Czyli sześć miliardów zaoszczędziliśmy. Ale wie pan, tak to zostało przedstawione, jakby ten budżet się spinał w ogóle w tym fusie i jest w ogóle fantastycznie. Tak na marginesie wynikało to z tego, że wzrost gospodarczy, gospodarczy był szybszy niż zakładano. W związku z tym tworzenie nowych miejsc pracy było bardziej aktywne niż zakładano. W związku z tym więcej składek niż zakładano Wpływało do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych od tych nowo zatrudnionych. Wynagrodzenia też rosły bardziej niż rząd zakładał i niż zakładał Zakład Ubezpieczeń Społecznych, który, jak wiemy, F U S-em zarządza. No i rzeczywiście w stosunku do tych planów więcej pieniędzy wpłynęło ze składek niż miało wpłynąć i ta dotacja z budżetu centralnego była mniejsza, ale była gigantyczna. Więc to też trochę, myślę, uśpiło Polaków, którzy myśleli, no nie jest tak źle. Jest źle, cały czas tam potężne pieniądze dopłacamy. Nie ma takiego bardzo twardego momentu, kiedy, przy którym moglibyśmy powiedzieć koniec, no bo jeżeli założylibyśmy z kolei, że polska gospodarka się będzie super rozwijać, czyli będziemy mieli relatywnie duże dochody do budżetu, no to pewnie dłużej nas będzie stać na to, żeby dopłacać do tego Funduszu Ubezpieczeń Społecznych kolejne miliardy czy dziesiątki miliardów złotych rocznie bezpośrednio z budżetu państwa. No i taka sytuacja wtedy może trwać oczywiście dłużej. Ale proszę zobaczyć, mamy kolejne wyzwania, potężne wydatki w energetyce, którą musimy zmienić. To już nawet nie chodzi o kwestię dekarbonizacji, ale też o to chodzi. To chodzi na przykład o to, że te sieci przesyłowe nie są w stanie już tego wszystkiego nam ciągnąć. Setki miliardów złotych, elektrownia atomowa, setki miliardów złotych będziemy musieli elektrownię właściwie wydać w tym kierunku. Zbrojenia, kolejne setki miliardów złotych. Więc no to wszystko nie jest z gumy. Ten budżet, nawet jeżeli wzrost gospodarczy będzie fajny, on nie jest z gumy i coraz trudniej nam będzie generować te dziesiątki miliardów złotych, żeby dodatkowo do Funduszu Ubezpieczeń Społecznych dopłacać. Więc już dzisiaj powinniśmy się zacząć zastanawiać, co z, z tym fantem zrobić. Tak jak powiedziałem, pewnie nikt się nie odważy na takie formalne podwyższenie wieku emerytalnego właśnie z tego powodu. No więc próbujemy robić te zachęty. Z tego, co pan przeczytał, ja oczywiście znam też te, te wyniki, no to nawet te zachęty tak do końca nie działają, przynajmniej dotyczące wysokości, wysokości emerytur. Może jakąś inną formę wprowadzić zachęt, nie wiem, mhm. ale zacznijmy rozmawiać na poważnie o tym. Tymczasem największy problem, zgadzam się w stu procentach z panem, polega na tym, że zrobiono z tego kwestię polityczną. Trochę podobnie jak z walutą euro. Mhm. Jesteś za euro, to znaczy, że popierasz Niemców, dla mhm. których to euro jest najkorzystniejsze, prawda? No trochę tak trywializując można do tego podejść. I tu jest to samo. Chcesz zacząć rozmowę o, o wieku emerytalnym? Aha, to ty nie kochasz Polaków, chcesz, żeby do końca życia pracowali. Jeszcze w domyśle dla Niemców, prawda?
Tak, tak, tak.
Tym bardziej, jak wiemy, jak wiemy, ci Niemcy mają już dzisiaj też swoje problemy. Więc to nie jest tak, że, że wszystkich w Europie zjedzą i zjedzą także nas. Ale to jest zupełnie oddzielna historia. To jest problem. W przypływie szczerości, gdzieś w okolicach dwa tysiące dziewiętnastego roku Beata Szydło powiedziała w jednym z wywiadów takie zdanie. Będziemy musieli wrócić do decyzji o, do rozmowy o systemie emerytalnym w Polsce. Tak, będziemy musieli wrócić, a im szybciej zaczniemy, tym lepiej.
Właśnie, panie Marku, no i na koniec jeszcze przytoczę taką informację, szanowni państwo. No w Europie średni wiek przejścia na emeryturę kobiet i mężczyzn wynosi sześćdziesiąt siedem lat. No i pytanie, czy no właśnie będziemy zmierzali też w tę stronę?
Wie pan, z czego nie powinno się odpowiadać pytaniem na pytanie, mm. ale ja to... No to dobrze, to najpierw, żeby było porządnie. Tak, tak, tylko jeszcze raz Powtarzam, w jaki sposób, po pierwsze, musi być dyskusja, nie wolno tego zrobić tak, jak zrobił to poprzedni rząd P O P S L, po prostu narzucamy i tyle. Musi być ta dyskusja, ludzie muszą zrozumieć, dlaczego to się dzieje. Nie wolno z tego robić zakładnika politycznego. Natomiast, no, tak jak powiedziałem, nie mamy wyjścia. Chyba że znajdziemy jakieś, nie wiem, może w Polsce się narodzi jednocześnie Apple, Google, Amazon, Nvidia i jeszcze A S M L produkujący maszyny litograficzne. Mówię o tych firmach, bo one wszystkie razem w zeszłym roku zarobiły pewnie jakieś czterysta miliardów dolarów. No to jakby pan teraz założył, że te pieniądze byłyby tutaj wpisane, w, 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 opodatkowane, no to mielibyśmy z tego grubą kasę. No ale to oczywiście znowu trochę trywializuję. Jeżeli nic takiego się nie wydarzy, to po prostu, tak jak powiedzieliśmy, to jest matematyka i tych pieniędzy będzie do dyspozycji coraz mniej, więc i alternatywa jest taka, o czym mówiła zresztą poprzednia szefowa Zakładu Ubezpieczeń Społecznych, że wypłacane za czterdzieści lat te nowe emerytury będą miały wartość połowę, siedemdziesiąt procent tego, co dzisiaj. Mówię o realnej wartości, więc na nic nam nie wystarczą tak naprawdę. Mm. Chyba że na zakup prześcieradła po to, żeby się nim owinąć i doczołgać do, do najbliższego cmentarza. Po prostu tak to się zakończy, więc musimy tę dyskusję rozpocząć. Ale proszę popatrzeć, i dlaczego między innymi prezydent Francji Macron tak mocno spadł w sondażach w ostatnich latach? No między innymi ze względu na wiek, wiek emerytalny.
Wiek emerytalny.
Dokładnie, więc to są bardzo trudne rzeczy. Dotyczą nie tylko Polski. To jest wielki problem generalnie dzisiaj między innymi Europy, starzejącej się Europy. Jak społeczeństwu wytłumaczyć, że po prostu no, niestety musimy to jakoś bilansować, a jeżeli mamy bilansować, no to właśnie, no to trzeba szukać rozwiązań i jednym z tych rozwiązań, no chciałem powiedzieć, może być, ale wydaje mi się jednak, że musi być zastanowienie się nad, nad tym, kiedy przechodzimy na emeryturę. Tylko jeszcze jedna rzecz, jeżeli mogę. Oczywiście to też jest kwestia do dyskusji. Ja też sobie nie wyobrażam, żeby ktoś, kto pracuje, jest robotnikiem budowlanym na przykład, w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat dalej te płyty chodnikowe przenosił. Znam takich, którzy nie mieliby z tym problemu, ale znam też takich oczywiście, dla których to będzie problem. Więc kolejna wielka dyskusja, ale właśnie ta dyskusja się, się musi odbywać. Jeżeli ktoś wykonuje bardzo ciężką fizycznie pracę, mając dwadzieścia parę lat, trzydzieści parę lat, to musimy go przygotowywać na to i pomóc mu w tym, żeby w wieku czterdziestu pięciu lat na przykład y, zmienił swój zawód, nie pracę, tylko zawód, żeby mógł wykonywać coś, może kilka razy w życiu będzie trzeba coś takiego robić, może trzeba będzie po prostu się u-, uczyć w wieku czterdziestu pięciu lat nowych rzeczy, po to, żeby można było ten inny zawód wykonywać na przykład w wieku lat sześćdziesięciu siedmiu, a może jeszcze dłużej. Tak, to też